Figurski, w dobrej formie od rana Halo, dzień dobry, czy to jest sanepid? Ja, proszę pan, pani, dzień dobry pani Martenka Wiesław z tej strony, jestem z żoną w tej chwili Kingo. Proszę pani, dzwonimy z doniesieniem, dlatego że małżonka. Niech pan poczeka, ja pana przyłączę do kierownika. Dzień mnie pani pan przełącza? Poczeka. Dobra pani mnie przełącza w takim razie. Halo, dzień dobry. Antoni Martenka z tej strony, proszę pana, halo. Już słucham. Panie, nabyliśmy z małżonką, bo jak byliśmy na wczasach w międzyzdrojach, żona. Se kupiła te kosmetyki pad i rób. To jest to, co Kinga Rusin nie reklamuje, że po polsku wklepuj i wcieraj, panie. I teraz mamy tu problemy, dlatego, że nic jej się już teraz w tych rękach nie mieści, panie. To jakaś mówią, że nam dłonica się nazywa, dłonica, czy, czy, czy rękojmia. Panie, o, czekaj, tak puchły czy... jak u słonia normalnie wyglądają. Halo? Tak, słucham pana. Ja da dam już, Chodź, chodź tutaj, Jadwiga. Chodź, ale poczujesz, nie po, po, nie rozbijaj wszystkiego po drodze. Chodź. Masz słuchawkę. Halo. Halo. Słucham. Hallo! Nie wiem gdzie mam słuchawkę w dłoni, mi gdzieś odgryw. No trzymaj tu paznokciem głupia, bo tak nic nie słychać. Nie jestem w stanie złapać. Rozmawiajcie! Rozmawiajcie! Byliście Państwo u lekarza? No proszę pana, no najpierw dzwonimy do Sanepidu. Ja dźwiga, powiedz panu, była... Ja proszę pana tej słuchawki, no, bo to, bo to tak... Żona teraz spokojnie siedzi, możemy porozmawiać. No. Poczekaj, bo mi Januszek dłoń wruluje tutaj. No więc, panie, ostatnio jak machała, jak szwagier odjeżdżał, to po ulicy zdmuchnęło. <śmuchuj> Poranny wojewódzki i figurski. Poranny WF. Ćwiczę już od 8 do 10. Codziennie rano w S0 -S0. Więcej na www.skrok.pl